Witajcie kochani. Dzisiaj odcinek troszeczkę taki inspirowany sytuacyjnie, stąd tytuł odcinka Wielki Finał. Część wie, że dzisiaj jest wielki finał i że jakaś tam część świata żyje tym wielkim finałem. Są ludzie zainteresowani, część nawet nie wie, że to się dzieje, ale no, jest to jakaś okoliczność, która inspiruje do tego, żeby się zastanowić, kto wygra, kto będzie zwycięzcą. No i tak naprawdę bardzo często mówi się o tym, który zwyciężył, jemu się bije brawa. No i co Pismo Święte na ten temat mówi? Jaki twój będzie wielki finał? Każdy z nas będzie w tak zwanym wielkim finale i pytanie, jak to się skończy. No i parę wersetów na ten temat dzisiaj, żeby dać nam tą refleksję. Myślimy, że to dotyczy kogoś innego, ale to dotyczy każdego z nas. Paweł wiedział, że zbliża się jego finał i to nie jest odkrywcze, że każdy z nas, jak jest napisane, jak postanowione człowiekowi jest się urodzić, tak też i umrzeć. I Paweł pisze tutaj, że właśnie spodziewa się, że umrze, że nadszedł czas rozstania z jego życiem. I tutaj pisze coś takiego. Na dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem. A teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. Bardzo ciekawe. Czy jesteś człowiekiem, który wie, że żyłeś w wierze, że żyjesz w wierze, że dobry bój toczysz, czyli to bój wiary. Czy oczekujesz w związku z tym, wiedząc, że właściwie żyjesz, oczekujesz właśnie nagrody, zwycięstwa, wieniec, laur zwycięzcy, wieniec sprawiedliwości, w którym w owym dniu da Pan sędzia sprawiedliwy. I to jest bardzo takie ciekawe rozszerzenie, ale nie tylko mnie, lecz wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. Gdy zastanawiasz się, czy jesteś w gronie tych osób, do których należy Paweł, no tutaj jest parę rzeczy, z którymi możemy się skoncentrować. Pierwsza to właśnie, czy żyjesz w wierze. Tak jest napisane, sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie. Czy biegniesz w tym wyścigu wiary? Czy to jest bieg wiary, czy bieg ciała?
Czy realizujesz wolę ciała i zmysłów, czy realizujesz Bożą wolę? Życie w wierze to jest życie w posłuszeństwie Słowu, bo wiara jest ze Słowa. Jeśli nie poruszamy się za Słowem, a dzisiaj mnóstwo jest wspaniałych ludzi, tak mówiąc po ludzku, którzy szanują na swój sposób Boga, ale nie interesują się Słowem. No to nie mają tego rodzaju wiary, o którym mówi Biblia. Wiara biblijna pochodzi ze Słowa. Bóg dał przykazania. Zresztą Bóg powiedział, kto mnie miłuje, moich przestrzegać będzie przykazań. Jezus powiedział, ja jestem jedyną drogą. To, co robisz, czy robił Jezus? Jezus był posłuszny Słowu, był posłuszny Ojcu. Czy to, co robisz, robił Jezus? Klasycznym przykładem, który zadaję ludziom, pokaż mi Jezusa, który modli się na różańcu i będę robił to samo. Ludzie są oburzeni, gdy zadaję im to pytanie. Dlaczego nie wystarczy żyć jak Jezus? Chcesz poprawić życie Jezusa? Nie wystarczy ci żyć w posłuszeństwie Ojcu? Ojciec nigdy nie inspirował Jezusa do tego typu religijnych mantr koralowych znanych z hinduizmu. Dlaczego Jezus nie robił tego? No, odpowiedź jest prosta. Ojciec tego od niego nie oczekiwał. Jeśli ojciec tego nie oczekiwał, a Jezus jest naszym przykładem, drogą, mamy Jego naśladować, no to wiele rzeczy, które dzisiaj robimy, nie są naśladowaniem Chrystusa, tylko ludzi ze smutkiem, ludzi, religii, systemów religijnych, które lekceważą Boga i Jego Słowo, bo Słowo i Bóg się zrównują. Na początku było Słowo, Bogiem było Słowo. Więc jeśli chcesz wiedzieć, czy otrzymasz wieniec sprawiedliwości, no to zastanów się, czy żyjesz w wierze w Chrystusa, w Słowo Boże, czy żyjesz w wierze w księdza, w pastora, w swoją religię, guru, lidera, mentora, jak zwał, tak zwał, ulubionego proroka. Możliwości jest mnóstwo. No i druga rzecz, oprócz życia w wierze, tak jak zresztą Jezus powiedział przy swoim przyjściu powtórnym, czy znajdę wiarę na ziemi. Ale druga rzecz, tutaj jest mowa o tych, którzy umiłowali przyjście Jego. Czy kochasz przyjście Chrystusa? Czy z tęsknotą wyczekujesz spotkania? Tak jak ta panna młoda, która wygląda, czy już przyjeżdża oblubieniec. Panna młoda, która nie jest zainteresowana, tak mówiąc krótko, oblubieńcem, zajęta jest sobą, siedzi w telewizorze, ogląda za przeproszeniem śmieci, bagno, wysypisko śmieci demonicznych programów.
Nawet jak nawet domofon dzwoni, bo Pan młody przyjechał, to on ma tak rozkręcony duchowy czy duszewny hałas w sobie, telewizyjno-informacyjny, że nawet nie słyszy domofonu. Czy należysz do ludzi, którzy tęsknią za Jego przyjściem? Czy umiłowałeś przyjście Jego? No to w tym momencie twój wielki finał, tak jak dzisiaj jest wielki finał, tylko w innej dziedzinie, twój wielki finał, który każdy z nas będzie miał, czyli spotkanie z Bogiem, gdy opuścimy ten samochód, którym jeździmy, czyli nasze ciało, będzie dla nas wspaniałym momentem radości albo potężnym wstrząsem i zaskoczeniem. I przejrzyjmy parę wersetów, które jeszcze na ten temat możemy przeczytać. Na przykład jest mowa, Jezus powiedział właśnie, że On pójdzie i przygotuje nam miejsce. Jest napisane co? Przyjdę znowu. Czy ty wiesz w ogóle i miłujesz tą koncepcję, że Chrystus przyjdzie powtórnie? Czy wyczekujesz, mówiąc krótko, Jego przyjścia, aby cię zabrał tam, gdzie On jest? Jest napisane, przyjdę, wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. Cudowna obietnica. I tutaj zresztą jest to, co przed chwilą mówiłem. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jakże możemy znać drogę? A Jezus powiedział, ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Do kogo ty zmierzasz, jeśli ty nie naśladujesz Chrystusa? Tylko przywódców religijnych, którzy nie robią tego, co Jezus. Niektórzy mówią, że mój ksiądz, mój pastor ma nowe objawienie, lepsze objawienie. On wie, że trzeba robić to lub tamto, a Jezus tego nie wiedział. No możesz tak mówić, ale się domyślasz, że jeśli robisz coś, czego nie robił Chrystus, dodajesz rzeczy, których nie ma w Biblii, no to zaraz o tym przeczytamy. O tych, którzy dodają coś, czego nie ma w Biblii. Jest mowa o Tiatyrze w objawieniu. Jest mowa, abyśmy trzymali mocno to, co posiadamy, aż przyjdę. W Biblii bardzo dużo jest informacji o przyjściu Chrystusa. Nie, już na ten temat nieraz mówiłem, słowo może, ale czy ty wyczekujesz Jego przyjścia? To tak wyglądasz, jak nieraz się wygląda kuriera z jakąś ważną paczką. Czy wyglądasz Jego przyjścia? Czy dzisiaj może ty przyjdziesz? Czy jestem dzisiaj gotowy? Czy dzisiaj jestem gotowy? Czy dzisiaj jestem gotowy, abyś zastał mnie z sercem rozkochanym w Tobie, z miłością wyczekującym Twojego przyjścia? I to jest zwycięstwo. Gdy nasze serce nie odwróci się od Boga, gdy nasze serce nie umiłuje tego świata, Biblia zwycięzcy i temu, który pełni do końca uczynki moje, dam władzę nad poganami. Naprawdę Chrystusa uczynki były inne niż uczynki, które dzisiaj robią ludzie wierzący. Dzisiaj ludzie wierzący, mieniący się wierzącymi, czczą ludzi, przywódców duchowych, religijnych. Jeden z Apollosowy, Kefasowy, trzeci pastorowy, trzeci księżowy, biskupowy, papieżowy. Niektórzy czczą, modlą się do obrazów. Jezus tego nie robił. Modlą się do rzeźb, odprawiają mantry. Jezus tego nie robił. Zwycięzca to ten, który wykonuje dzieła Ojca, wykonuje wolę Ojca. Jeśli robisz coś, czego nie znajdziesz w życiorysie Chrystusa, natychmiast przestań to robić. To bardzo dużo ci ułatwi. Nie martw się, że coś przez przypadek ważnego ogarniesz. Tyle jest wspaniałych rzeczy, które robił Chrystus. Jeśli tylko będziesz je robił, naprawdę krzywda ci się nie stanie. Zapewniam cię. Biblia mówi o tym, że Jezus przyjdzie. Kolejny fragment. Mam ci za złe, że porzuciłeś swoją pierwszą miłość. To jest uczynek. Miłość pierwsza to jest miłość do Chrystusa. Gdy zaczynamy miłować wszystko dookoła Chrystusa, świętych, ludzi wierzących, zaczynamy ich czcić, przedmioty, relikwie. To tak jakbyśmy jakąś, no nie będę wymyślał przykładów, no ale to, co się dzisiaj robi, to tak jak w Starym Testamencie oddawali cześć miedzianemu wężowi, którego zresztą Bóg kazał zrobić. Dzięki Bóg użył posłuszeństwa ludzi, spoglądania na tego węża, żeby uratować cały naród od śmierci po ukuciu, ukąszeniu węża. Ale oni to zaczęli czcić. Pierwsza miłość to jest tylko ty i oblubieniec, tylko oblubienica i oblubieniec. Nie jesteśmy zakochani, zajęci wszystkim. Możemy skończyć jak Marta, a możemy wytrwać do końca jak Maria, zakochana, zakochana. Tak jak możemy być jak Jan, który kładzie głowę na piersi Chrystusa. A możemy być jak Judasz, który zajmuje się organizowaniem finansów w Królestwie Bożym. Jak to się skończyło? Wiemy. Biblia mówi, że jeśli ktoś porzuca tą pierwszą miłość, spada z wielkiej wyżyny i słowo mówi: upamiętaj się. I znowuż, bo jak przyjdę. Chrystus mówi ciągle nam, że przyjdzie. Czy miłujesz Jego przyjścia? Inaczej twój wielki finał będzie wielką tragedią i porażką.
Kolejny fragment. Do anioła zboru w Sardes napisz, to mi ten, który ma 7 duchów bożych i 7 gwiazd. Znam uczynki twoje, że masz imię, że żyjesz, a jesteś umarły. No to jest w ogóle niesamowity fragment. Niesamowity fragment. Zobaczmy w innych tłumaczeniach. Podobnie. Znam twoje uczynki, że masz imię, które mówi, że żyjesz, ale jesteś martwy. UBG. Tysiąclatka. Znam twoje czyny, masz imię, że żyjesz, a jesteś umarły. No, wszędzie podobnie. Po angielsku podobnie. Tu jest aleś umarł, jest napisane. No, generalnie jest ten sam kontakt. Imię, masz imię. Czyli jak gdyby był czas, w którym dostałeś nowe imię, bo uwierzyłeś, a umarłeś. Niesamowity fragment. Jest napisane, że bądź czujny, utwierdź, co jeszcze pozostało, co bliskie śmierci. Dalej jest kolejne osoby, które na nowo idą w kierunku śmierci. I jest mowa co? Upamiętaj się, upamiętaj się. Jest napisane, jeśli nie będziesz czujny, przyjdę jak złodziej i nie dowiesz się, o której godzinie cię zaskoczę. Wielki finał może być dla wielu wielkim zaskoczeniem, jeśli się nie upamiętamy i z powrotem życie Chrystusa nie wypełni nas. Jeśli żyjemy życiem tego świata, miłujemy ten świat, przyjemności tego świata i źródłem radości, spełnienia jest pełny brzuch, smakołyki i wygody, no to znaczy, że umieramy, umieramy. Jesteśmy bliscy śmierci. To nie ma nic wspólnego z czujnością. I w tym momencie ten wielki finał będzie dla ciebie zaskoczeniem. Kto trwa w wierze i oczekuje z miłością oblubieńca, on nie przegapi jego przyjścia. Kolejny fragment. Jest mowa o tym, który zachowałeś mój nakaz, by przy mnie wytrwać. Przeto ja zachowałam cię w godzinie próby, jaka przyjdzie na cały świat, by doświadczyć mieszkańców ziemi. Przyjdę rychło, trzymaj co masz, aby nikt nie wziął korony twojej. Wielki finał, korona, wieniec sprawiedliwości. Przyjdę rychło, trzymaj co masz. Naszym bogactwem jest Chrystus w nas, nadzieja chwały. Trzymaj Chrystusa! Nie napełniaj swojego serca tym światem, miłością do tego świata. Tak jest napisane, kto miłuje ten świat, nie ma w nim miłości Ojca.
Aby co? Aby nikt nie wziął korony swojej. To, że na początku, można powiedzieć, przynależy ci się korona, może się okazać, że jeśli jesteś nieczujny, możesz stracić tą koronę. Wielu oburza się na możliwość stracenia korony, ale tak jest napisane w Biblii. I znowuż zwycięzcy, my mamy zwyciężyć z tymi pokusami tego świata, ze swoim ciałem. Tak jak Jezus zwyciężył na pustyni. Tak jak Jezus zwyciężył w Getsemane. Tak jak Jezus zwyciężył na krzyżu. I tak jak Jezus zwyciężył w grobie. Zwycięzcę uczynię filarem świątyni Boga mojego i już z niej nie wyjdzie, i wypiszę na nim imię Boga mego i nazwę miasta Boga mego, Nowego Jeruzalem, które zstępuje z nieba od Boga mojego, i moje nowe imię. Zobaczmy kolejny fragment. Podobne słowa. Te słowa są pewne i prawdziwe, a Pan Bóg duchów proroków posłał anioła swego, aby ukazać sługom swoim, co musi się stać wkrótce. Oto przyjdę wkrótce. Niesamowite. Jeśli 2000 lat temu Słowo Boże mówi przyjdę wkrótce, zresztą nie jest to dziwne, bo u Boga jeden dzień jak 1000 lat, 1000 lat jak jeden dzień, no to można powiedzieć minęły 2 dni dla Boga, od tego dnia, w którym On to powiedział. Wiecie, 2 dni to jest bardzo krótko. W naszym języku to jest bardzo krótko. W Bożym języku Boga, który jest wieczny, z wieczności na wieczność, dla Niego przyjdę wkrótce właśnie oznacza 2 dni, 2000 lat. Zresztą wszystko na to w Biblii wskazuje, że właśnie mijają te 2 dni. I dla Niego wkrótce to jest za 2000 lat. Dla nas wkrótce to są 2 dni. Oto przyjdę wkrótce, błogosławiony kto strzeże słów proroctwa tej księgi. A ja, Jan, słyszałem i widziałem to, a gdy to usłyszałem i ujrzałem, upadłem do nóg anioła, który mi to pokazywał, aby mu oddać pokłon. I rzecze do mnie, nie czyń tego, jestem współsługą twoim i braci twoich proroków i tych, którzy strzegą słów księgi tej. Bogu oddaj pokłon. Dzisiaj mamy ludzi, którzy jakby rzeczywiście też ten anioł im się pojawił, to też by mu oddali pokłon. I co powiedział anioł? Nie rób tego. Myślę, że tutaj tysiącom Polaków anioł by musiał stanąć i powiedział, i zapytać się, przed czym ty kłaniasz się, człowieku? Przed czym klęczysz? Przed różańcem, przed obrazem, przed świętym jakimś posążkiem? Przede mną nie klękaj, Bogu oddaj pokłon, nie przedmiotom, nie aniołom, nie zmarłym, nie świętym, tylko Bogu oddaj pokłon. Nie czyń tego.
Jeśli chcesz mieć wielki finał, to zacznij oddawać cześć Bogu. Tylko Bóg ma prawo, aby go czcić. Przeczytaj sobie sam, jako takie zadanie domowe, pierwszy rozdział listu Pawła do Rzymian, gdzie jest mowa, że ludzie zamienili Boga prawdziwego na fałszywego, służyli stworzeniu zamiast Stwórcy. W kategorii Stwórca jest tylko Ojciec, Syn Boży, Duch Święty. W kategorii stworzenie jest wszystko inne, bez względu na to, czy to są wspaniałe postacie biblijne, czy przedmioty zrobione rękami ludzi. Wszystko to już jest stworzenie. No i na koniec, co do mnie, to świadczę każdemu, który słucha słów proroctwa tej księgi. Jeżeli ktoś dołoży coś do nich, dołoży mu Bóg plag opisanych w tej księdze. Jeśli ktoś ujmie ze słów tej księgi proroctwa, ujmie Bóg z działu jego, z drzewa życia i ze świętego miasta opisanych w tej księdze. Mówi ten, który świadczy o tym, tak przyjdę wkrótce. Amen, przyjdź Panie Jezu. Tym akcentem chciałbym powiedzieć, jak będzie wyglądał Twój wielki finał. W tych fragmentach możesz się przejrzeć, możesz się upamiętać, póki jest czas, nawrócić się, zobaczyć, czego pragniesz, czego wyczekujesz. Czy jesteś gotowy? Czy tak jak Paweł powiesz, że ty wytrwałeś, biegu dochowałeś i spokojem i radością wiesz, że czeka cię korona sprawiedliwości, korona chwały, korona zwycięzcy. Czy wypatrujesz, umiłujesz ponowne przyjście Chrystusa? Wielu nawet o tym nie wie, że Chrystus przyjdzie powtórnie, a cóż dopiero, żeby wypatrywać tego przyjścia i miłować Jego przyjście. Jeśli nie jesteś w tym prawidłowo, bym powiedział, zharmonizowany z Bożym Słowem, upamiętaj się tak szybko, jak to możliwe. Porzuć te uczynki, diabelskie uczynki, gdzie oddajesz cześć nie Bogu, tylko stworzeniu. I sprawdź swoje serce, czego twoje serce miłuje i czy żyjesz w wierze, czy w oglądaniu. Pozdrawiam wszystkich i niech Bóg da każdemu z nas wspaniały, zwycięski finał, tak jak Pawłowi. Do usłyszenia, kochani.